Powiem ci, że nie, no niedawno w, przesłuchałem go, może gdzieś ze dwa tygodnie temu, i on jest wstrząsający, bo on jakby udowadnia w ogóle wszystkie te tezy, no może nie wszystkie, ale te tezy, które ja stawiam i dlatego mnie to tak poruszyło.
Tak, no.
Więc wiesz, chciałbym, żebyś, jak, ja wiem, że to dla ciebie będzie jakaś powtórka, nie? Bo tam ty to, ty to po prostu wiesz, tam przeczytałeś i tak dalej. No ale chciałbym, żebyś mi to zreferował, znaczy nie mi, bo, bo, bo ja cię słucham po prostu, tylko dla, dla słuchaczy W D W, bo im dalej rozejdzie się ta informacja, tym lepiej dla ludzi, dla tych, którzy oczywiście zrozumieją, bo to wiesz, jak w życiu, no nie wszyscy zrozumieją, no nie wszyscy.
No to, to no normalne jest, że wszyscy, y, każdy ma inną percepcję, nie?
To taka jest prawda.
Każdy w tym hologramie czterowymiarowym ma swoją percepcję i swoją jakąś tam linię, którą sobie wyznaczył z jakiegoś tam innego poziomu, nie? Załóżmy, że obaj, obaj tu się chyba zgadzamy, że i funkcjonujemy w holograficznej rzeczywistości, tak? Bo ty to powtarzasz, więc zakładam, że
No tu akurat zgadzamy się w stu procentach na nasze rozmowy i osobiste, i telefoniczne, i wiesz, i przy pracy, co żeśmy rozmawiali. Ja, raczej trudno nam się pokłócić w ogóle, bo
tak, tej materii, tej materii mamy pełną zgodność, czyli co do tego nie mamy rozbieżności, nie musimy się przekonywać. Oczywiście są sceptycy, nie? Co do holograficzności tego świata, a ponieważ nawet w świecie fizyki mamy tam sceptyków, w związku z powyższym dla świętego spokoju nazwali to pięknie hipotezą symulowanego wszechświata, tak? No i Vopson, który jest generalnie pochodzi z Rumunii, nie? Tam gdzieś w latach dziewięćdziesiątych wyjeżdża do Wielkiej Brytanii. Tam w jakiejś uczelni, chyba w Oksfordzie albo Cambridge'u, to jak gdyby nie ma znaczenia. Gdzieś tam się robił doktorat poza granicami kraju i potem go wzięli tam do Stanów Zjednoczonych. Znowu no, nie pamiętam uczelni, w której w tej chwili pracuje, ale to też w ogóle nie ma znaczenia. Każdy, kto będzie miał, to wejdzie w YouTube'a i sobie tam zobaczy, nie? Dokładnie na której uczelni pracuje. Nie? No i gość y, zaczyna się interesować tą symulowanym wszechświatem. Zresztą ostatnią pracę, którą nazwał druga zasada infodynamiki, bo tu za chwilę trzeba będzie rozwinąć w ogóle, co to, jak się w ogóle dzisiaj dzieli świat na, na pojęcie tego, co, co nazywamy generalnie fizyką. Zaczął interesować się informacją, ponieważ już w dziewiętnastym roku wypuszcza pierwszą pracę, w której udowadnia, że bit informacyjny ma swoją masę. I ten, to doświadczenie polega na tym, że goście ważą pusty dysk, twardy dysk, tak? Zapisują go w pełni, tam jeden terabajtowy dysk, zapisują go w pełni No i po czym ważą go na super, hiperprecyzyjnej wagi, tam z dziesięć do czternastej potęgi dokładności. Więc trzeba uznać, że to jest dość, dość dokładna waga, tak? Czyli mamy czternaście miejsc po przecinku. Trudno się spodziewać, żeby taka waga popełniała błędy, nie? Bo tam nawet trzeba specjalne warunki spełnić, termiczne i tak dalej, i tak dalej, żeby to się wydarzyło. No i okazuje się, że dysk jest cięższy o dziesięć do dwudziestej piątej grama. Nie? Tam sceptycy od razu krzyczą, że nie, to błąd pomiaru i tak dalej, jak, i tak dalej. No ale, no tak, no wiesz, sceptycy zawsze będą szukać błędu, tylko że kiedy on po, po, powiela to doświadczenie wielokrotnie, za każdym <laughs> razem mu wychodzi to samo, nie?
Kot padło.
Czyli pełny dysk jest cięższy od dysku pustego o dziesięć do dwudziestej piątej grama. I tutaj jakkolwiek by goś chciał, no po prostu wychodzi mu ciągle to samo. No to w związku z powyższym, skoro tak jest, już ma potwierdzenie, że masa, że informacja ma swoją masę, no to zaczyna, zaczyna się zastanawiać w ogóle, skąd się bierze ta informacja, bo podczas tego testu trzeba było dokonać również erase, czyli skasować ten dysk, tak? Nie? Czyli że zapisać, skasować i tak dalej. I oni stosują tam test Monte Carlo. Cały opis jest dostępny w internecie, ta, ten papier, bo to jest w P D F-ie, nazywa się The Second Law of Infodynamics and Implication for Simulated Universe Hypothesis, tak? Czyli tłumacząc to na język Mickiewicza. Drugie prawo dynamiki i jej powiązanie z symulowanym światem. Czyli on po prostu widzi tą symulację, on rozumie, że to jest symulacja, tak jak rozumie to dziesiątki fizyków, chociażby ulubiony przeze mnie, kurde, i zawsze zapominam nazwiska, no ale za chwilę sobie przypomnę. Zresztą pracownik, no tak go ulubiłem, że...
Żeś go ulubił, no.
O, Leonard Susskind, Leonard Susskind, nie? To jest człowiek, który tak naprawdę skrzyżował jako jeden z pierwszych, skrzyżował swoje miecze z Stephenem Hawkingiem odnośnie tego, co się dzieje z informacją po przekroczeniu horyzontu zdarzeń na czarnej dziurze, tak? No bo Stephen Hawking twierdził, że informacja ulega destrukcji, a Susskind twierdził, że tak nie jest, nie? Ale to na temat czarnych dziur może, jeśli tam jeszcze będzie czas, to możemy porozmawiać, co się dzieje w ogóle z informacją po przekroczeniu horyzontu zdarzeń. Nie? Bo z logiki to jest jak gdyby oczywiste, czas dąży do nieskończoności, w związku z powyższym informacja niejako ulega zamrożeniu. W związku z tym nawet z tego tytułu, z matematycznego punktu widzenia, trudno jest podważyć koncepcję, że informacja po przekroczeniu horyzontu zdarzeń ulega destrukcji. No ale wróćmy do Vopsona i tego papieru z szóstego października. Nie? To jest szósty październik, dwudziesty trzeci, wypuszcza tą pracę pod, pod tytułem, o którym wspomniałem wcześniej. I teraz chyba jest moment, żeby powiedzieć tak naprawdę, z czego się składa dzisiaj fizyka, nie? Taka ta twarda, nie?
Mamy ogólną teorię względności, czyli to, co widzi Hubble, tak? Czyli to, co to widzi dziewięćdziesiąt miliardów lat świetlnych, widzi tam na tą odległość, co nie znaczy, że ten świat ma dziewięćdziesiąt miliardów lat, to tylko znaczy, że my mamy obraz sprzed dziewięćdziesięciu miliardów lat świetlnych. To oznacza, że on w ciągu tych dziewięćdziesięciu miliardów świetlnych, to on już może mieć nawet tam dwieście, trzysta, czterysta, może i pięćset miliardów lat świetlnych, bo to też się da wyliczyć, nie? Generalnie przestrzeń puchnie, nie? To nie jest tak, że galaktyki od siebie spieprzają, tak jak to niektórzy przedstawiają, tylko po prostu puchnie przestrzeń. Bo tam średnio statystycznie na metrze sześciennym tak zwanej przestrzeni w tej, w tej symulacji przybywa od dwóch do trzech protonów. Nie? I o tym, o tym mówi w, szeroko w swoich pracach mówi Messner. Nie? Czyli ten po prostu przestrzeń puchnie, w związku z powyższym rozpycha galaktyki między sobą. To nie jest tak, że one mają jakąś siłę, jakiś pęd, jakiś impet, który powoduje, że one gdzieś tam spieprzają. One de facto nie mają żadnego silnika napędowego, tylko po prostu ta przestrzeń między nimi się rozpycha i w związku z tym one wszystkie spierdalają we wszystkie strony. To jest najciekawsze. I jeszcze ciekawsze jest to, ale to jest jak gdyby konsekwencja tego faktu, że w żadnym punkcie ta prędkość nie jest, nie jest większa ani mniejsza. Ona wszędzie jest taka sama. Nie? <laughs> Czyli to jest dowód sprawie, że ta przestrzeń puchnie wszędzie równo, równomiernie. Tak? No i, i wracają.
No i trochę stawia, w, no, przepraszam cię, ale trochę to stawia w tą początkową tezę, która była bardzo popularna, w tej chwili na popularności już traci tego, tego wielkiego wybuchu.
Znaczy teoria wielkiego wybuchu...
W tym układzie obserwowalibyśmy zmiany prędkości, nie?
Tak, teoria wiel...
A nie ma.
Nie ma, nie ma, dokładnie nie ma. Teoria wielkiego wybuchu jebła była, sorry za kolokwializm, ale to i twoi, moi słuchacze wybaczą nam to.
Nie, no spoko.
Jebł...
Na W D W normalnie.
Tak, jebła była w, w momencie, kiedy chłopcy uruchomili Webba, nie? No bo jak uruchomili Webba, patrzą, jest, znaleźli galaktykę, która ma pięćset milionów lat po tak zwanym teorii, po tak zwanej momencie wielkiego wybuchu. No nie jest niemożliwe, żeby się w tak krótkim okresie wykształciła pełna galaktyka, nie? No i tu się kłania teoria tych eonów, nie? Przedstawiona przez Penrose'a razem z Messnerem robią tam prackę, która ma, znaczy już mają nawet, wiesz, scenariusz w, z tym, do, do CERN-u tam zrobić, bo oni już tam z tej analiz, które CERN robił przy zderzaniu tych biednych protonów, bo oni tam swoistego rodzaju echo odnaleźli i na bazie tego echa twierdzą, że to jest właśnie echo z poprzedniego uniwersu, czyli tego eonu, nie? No i wysoce prawdopodobne, że uda im się udowodnić, że jeden, jeden eon zdycha i powstaje nowy eon, nie? No i o tym też mówi Messner, że na, na, na pewnym etapie entropii, bo tutaj mówimy o entropii. Za chwilę wrócę do tych praw fizyki, nie? Bo to, bo, bo się to wszystko rozjeżdża. Przy maksymalnej entropii w zasadzie temperatura wynosi bliska zera, to już będą setne części Kelwina, więc praktycznie świat nie żyje, będzie się składał już tylko z protonów, oddalonych od siebie na taki dystans, że jakiekolwiek reakcje syntezy nie mogą zajść, w związku z powyższym nie ma w ogóle ciepła, nie? No i na końcu te protony rozpieprzą się na fotony i te fotony jak głupie będą szaleć i tak naprawdę ten, ten moment szaleństwa tych fotonów to jest nic innego jak to, co my nazwaliśmy wielkim wybuchem, a de facto żadnym wybuchem nie był, nie? Tylko był swoistego rodzaju transformacją. No ale wracam do tych, tych czterech jak gdyby podstawowych praw dziedzin fizyki, czy jak mamy tą teorię względności opisaną przez Einsteina i to, co widzi tam Webb, w kontradykcji stoi teoria kwantowa, którą za cholerę się nie da w ogóle w żaden sposób przyspawać, przyłatać, powiązać jednego z drugim. Teoria kwantowa jest zgodna z eksperymentami tam dziesięć do tej czternastej, piętnastej potęgi, w związku z powyższym do dzisiaj się nie udało teorii kwantowej w żaden sposób obalić. Ona jest po prostu, nie jest teorią, ona jest faktem, no bo ona opis-, opisuje tą rzeczywistość taką, jaką laboratoryjnie jesteśmy w stanie sprawdzić, nie? No, czyli teoria cząstek tak naprawdę. To jest, świat jest cząstkowany, składa się z tego czasu Plancka, składa się z przestrzeni Plancka, no i tych odległości Plancka, no bo fizycy generalnie w ogóle nie cierpią słowa przestrzeń Plancka, one, ono zostało użyte przez Nassima Harameina i tak naprawdę większość obchodzi wielkim łukiem tą, tą przestrzeń i nazywa to długość Plancka, ale ja się pytam jako, jako wybitny prymitywista, to którą z osi, że tak powiem, uprzywilejowali, skoro mówią, że długość, tak? Rozumiesz?
Tak.
<laughs> Która z osi jest uprzywilejowana? X, Y czy Z? No skoro długość, to, to znaczy, znaczy albo przyzna-, tak, albo przyz-, <laughs> albo przyznajemy się, że świat jest płaski po prostu i wtedy możemy mówić o długości, ale nawet w tym przypadku mamy oś X, Y, tak?
Q Z. Q Z. Drama W Z.
To czyli się nawet
Nie. Nie możemy właśnie, no bo <laughs> to musielibyśmy jednowymiarowy świat zdefiniować.
<laughs> tak. Więc upierają się, że świat jest trójwymiarowy, chociaż tak naprawdę badania, wiesz, na zakrzywieniu czasoprzestrzeni przy dużych obiektach, tam gdzie robiono triangulację trzech punktów i próbowano sprawdzić, czy trójkąt, suma trójkątów w trójkącie wynosi sto osiemdziesiąt, czy też jest większa. No jeśli będzie większa, to znaczy, że trójkąt jest taki wypasiony, czyli kąty są rozwiedzione, tak? Możesz sobie to wyobrazić z głowie. Mam nadzieję, że słuchacze nasi, nasi też sobie potrafią wyobrazić trójkąt, który po prostu jest wypasiony i trójkąt wklęsły, w którym po prostu kątów w trójkącie wtedy jest mniejsza niż sto osiemdziesiąt stopni.
Oczywiście.
Więc albo byłoby zakrzywienie we, we, we zewnętrzne, albo wewnętrzne by było.
No i, i oni oczekiwali, że zobaczą zakrzywienie, bo tak dobrali te, te gwiazdy, nie? I to prawdopodobnie do jakiegoś dużego skupiska gwiezdnego, żeby po prostu tam była duża masa, no i liczyli na to, że zobaczą, że to będzie wypukły świat, tak? No bo to zakrzywienie, bo to też wybrali obiekty, które są, były widoczne spoza tej grupy, mówimy, masowej, gra-, silnie grawitacyjnej, w związku z powyższym powinien być wypukły. No i na nieszczęście wyliczenia pokazały, że jest płaski, nie? <laughs> I teraz nie bardzo wiedzą, co z tym fantem zrobić. Więc do tej, do, tak, taką mamy sytuację. Więc tak jak wracając do tych teorii fizycznych, mamy tą teorię kwantową, która w ni cholery się w żaden sposób nie, nie mieści z tą ogólną teorią względności, w skład której znowu wchodzi znowu szczególna teoria względności. No ale to nie miejsce i czasy. No i mamy trzecią wielką część fizyki, czyli termodynamikę, nie? Mamy pierwszą zasadę dynamiki, która mówi, że ilość energii we wszechświecie wynosi jeden, jest stała, tak? Konstans, czyli energię możemy tylko przekształcać w jednej formy w drugą, ale tak naprawdę ona nigdzie nie znika, nie można jej po prostu e, zrobić disappeared albo appeared. Nie może się ani pojawić, ani ten, tylko można ją przekształcić. No i mamy drugą zasadę termodynamiki, która mówi, że ilość, że energia ulega rozproszeniu. Tak? Ona nie znika, ale ulega rozproszeniu. No to znaczy w naszym doświadczeniu holograficznym to polega na tym, że to tak dla przypomnienia, bo nie dla ciebie, tylko dla słuchaczy, bo niektórzy ciągle mają z tą entropią problem. Entropia to jest nic innego jak psucie się rzeczy. Tak? Każda rzecz w doświadczeniu czterowymiarowym będzie się psuła. Cokolwiek byśmy nie zrobili. Nawet jakbyś postawił, nie wiem, zegarek i chuchał na niego, dmuchał codziennie, będziesz go czyścił, polerował, zaglądał do niego, to i tak za sto lat przestanie działać. I nie dlatego, że jest to bateria, załóżmy, że ty możesz nawet mieć zwykły nakręcany zegarek i go codziennie o tej samej porze nakręcasz, on się po prostu zużyje, wytrą się łożyska, tak zwane kamienie na osiach i on po prostu stanie. To jest takie najprostsze przedstawienie wizualne entropii. Albo herbata zostawiona na stole po piętnastu do dwudziestu minutach jest zimna, bo energia po prostu się rozprasza. Energia ma tendencję do rozpraszania się, to jest entropia. No i mamy tą czwartą dziedzinę, nie, przez Vopsona, że tak powiem, wymyśloną w cudzysłowie, nazywa się infodynamika. I tu ciekawa, ciekawa sprawa, że pierwsze prawo infodynamiki mówi, że podział informacji nie zmienia jego ani kształtu, ani charakteru, tak? I to, co mówią tak zwane filozoficzne, dalekie Orientu tak zwanego cywilizacje, czyli jeśli spotka się dwóch z dwiema ideami, no to w sumie mamy cztery idee, bo jeden odchodzi z ideą swoją i, i, i swojego partnera i drugi zrobi to samo, czyli mamy cztery idee, tak? I tu nie, nie, informacja nie ulega zubożeniu, tak? Czyli możesz zebrać w kościele sto tysięcy ludzi, tak? Albo jakimkolwiek sympozjum, powiedzieć im informację i nagle ta informacja jest powielona sto tysięcy razy. Plus ty odbierasz...
Takie wkładowej Hologramu.
Proszę?
Dokładnie tak samo wygląda składowa hologramu.
Tak, tak, to, to są typowe cechy holograficzne, nie?
Czyli, czyli, a można by było jeszcze, a jeszcze można by było przytoczyć budowę fraktalną. Ona też w ten sposób działa.
Dokładnie tak i ty mi się zawiesiłeś teraz. Halo?
Zagęszczeniem.
Dobra, ja nie słyszałem tych dwóch zdań. Halo? No, coś nas wycina, Jacek, słyszysz mnie?
O, dobrze, już, już, już. Chyba, chyba program nie chce, żebym ja gadał. Zresztą jesteś moim gościem, więc ja wolę, żebyś rozgadał się.
Nie, to masz się wcinać i py- masz się wcinać, Jacek, i masz pytać.
A tak
Tak, żeby ta narracja, żebym ja tam gdzieś się nie tego, nie porozjeżdżał. No i mamy... Yy...
nie, na razie dobrze ci idzie, nigdzie nie uciekasz.
Dobrze. I mamy tą e, drugą zasadę infodynamiki i ta, e, na potwierdzenie tej drugiej zasady dynami-, infodynamiki jest cała praca Vopsona, ta wspomniana z tego szóstego października. Tak jak wspomniałem, ona jest dostępna w internecie, więc nikt nie powinien mieć problemu z jej znalezieniem i każdemu polecam, żeby sobie ją przeczytał. Tam jest matematyka i niełatwa matematyka, trudno. Ci, którzy się znają na matematyce, to mogą to zrobić, a ci, którzy nie, to, to trudno. Muszą uwierzyć w to, co zostanie tu powiedziane. Pierwszym eksperymentem w wyniku tego zważenia tego dysku terabajtowego okazało się, że jak oni go potraktują tym systemem kasowania Monte Carlo w czasie tysiąca trzystu dziewięćdziesięciu pięciu sekund, co dało im się przełożyło na dziewięćset trzydzieści cykli, czyli pola magnetyczne w tym, w tym czasie zostały zmieniane dziewięćset trzydzieści razy, tak? I okazuje się, że pozostawienie dy-, dysku, <laughs> po, im dalej, że tak powiem, go kasują, tym bardziej on odtwarza informację, którą miał pierwotnie zapisaną. Jarzysz temat? Po prostu niesamowite. To, tu się pojawia, no i pojawia się hipoteza, jakim cudem dysk, który powinien być wykasowany, po, po takiej ilości tych testów Monte Carlo powinien być po prostu nieczytelny. A im dłużej go kasują, tym on bardziej odtwarza informację, która, be-, która była pierwotnie i oni zapisali to w systemie ośmiobitowym słowo informatio po łacinie, bo tam osiem bitów to tylko osiem liter się zmieściło, tak? Informatio. No i, ta, i to y, słowo zostało z powrotem odtworzone, widziane, nie? No i stwierdzili tak, no okej, dobra, tylko że wtedy jeszcze nie, oni nie używają tego sformułowania, tylko stwierdzają tak, no coś tam się dzieje, jaka istnieje jakieś pole, to co David Bohm od lat sześćdziesiątych nazywa porządkiem niejawnym, musi być jakiś porządek niejawny, który przywołuje informację pierwotną, zapisał w sobie ten, ten porządek niejawny, tą informację pierwotną i z uporem maniaka ją odtwarza na, na twardym dysku, nie? No to skoro tak jest, no to jest hipoteza, że w takim razie w ogóle tej, ta informacja w ogóle jest gdzieś zapisana. No i to chłopcy, a ponieważ byli, wiesz, wtedy w fazie szaleństwa SARS-CoV dziewiętnaście i tu możemy mówić pełnymi nazwami, ponieważ jest to praca naukowa i w żaden sposób nie ma prawa się nikt dopieprzyć do ciebie, że, że my jakoś tutaj bluźnimy, nie? No i ponieważ w SARS-CoV dziewiętnaście składa się tam, ja przynajmniej widzę tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem różnych składników bazowych, z których został zrobiony. No przepraszam, zrodził się, no, bo jak zrobione, to już od razu w hipotezie ktoś maczał ręce w tym, tak? Zrodził się w, z ośmiu składników, przynajmniej te, które był Wobcon w stanie wyłuskać. Nie znaczy to, że on się tam zna na biologii, tylko po prostu korzystał z wiedzy specjalistów w swojej klasie. Oni mu tam te osiem podstawowych składników jak niejako wyalienowali. Okazuje się, że przy pięćdziesiątej transmutacji SARS-CoV dwa wypieprza z siebie wszystkie czynniki składowe. Po prostu ulega autodestrukcji. Sam się niszczy. To oznacza, żeby nas spacyfikować, to goście musieliby latać samolotem i permanentnie zrzucać z nieba, wiesz, te gówno, żeby ludzie się non-stop zarażali. Bo skoro przy pięćdziesiątej permutacji, a to jest od kilku do kilkunastu godzin w zależności od, od, od zjawiska, czyli to mamy od kilku do kilkunastu dni, do kilkudziesięciu w skrajnych przypadkach, SARS-CoV dziewiętnaście jest nieaktywny. Po prostu traci swój cały impet, on wy, wypierdala z siebie po prostu te czynniki składowe.
Dlatego tak mało zachorowań było. I dla mnie to oczywiste jest, że to był jedynie powód do tego, jego czas rozkładu to udowadnia. To był tylko powód do tego, żeby wprowadzić informacyjne M R N A do naszych organizmów za pomocą no, iniekcji.
No i dlatego, dlatego chłopcy tak się starali, nie?
Więc, więc to
Żeby nam to zrobić. No.
dlatego, no,
Więc z tego, z tego wniosek jest taki, że
szukanie powodu.
no tak, ale z tego wniosek jest taki, że chłopcy, żeby jakby chcieli zrobić powtórkę z rozrywki, no to muszą się cały czas starać, bo po prostu y, okazuje się, nazwijmy to już polem morficznym, ja celowo unikam morfoge-, morfogenetycznym, no bo pierwszym był, y, jak on się nazywał? A, znowu zapomniałem nazwiska. On to użył jako nazewnictwo morfogenetyczne, a potem się wycofał z tej genetyki, bo tam genetyki nie ma. Czyli mamy pole morficzne, które wie albo pamięta, albo zna pierwotną, pierwotny zapis danej informacji i będzie dążyć do tego, żeby ją wywalić, nie? No to dobra, chłopcy jak już sko-, z-, ro-, roz-, mają dowód drugi w sprawie, że istnieje ta, że zamiast entropii w infodynamice mamy syntropię, czyli ze stanu nieuporządkowanego dążymy do porządku w tym obszarze niejawnym, czyli tu nam się rysują dwie krzywe. Jedna krzywa, czyli rozproszenie energii w termo-, drugiej zasadzie termodynamiki, nie? Czyli mamy entropię, ale w tym porządku niejawnym jest jakiś mechanizm, który chce naprawiać to, co zostało spieprzone w hologramie.
Czyli mamy dwa sprzeciw.
I skąd wie?
I skąd wie, co, jak to ma naprawić, nie?
Ale skąd wie?
Skąd wie, jak ma naprawić i kiedy, nie?
Bo, bo widzisz, to jest powszechny problem na przykład w genetyce. Ja słyszałem o roślinnej, w której trzy do pięciu pokoleń pozostawionych w spokoju, czyli nie, nie bombardowanych jakimiś działaniami genetycznymi, żeby uzyskać daną roślinność, powraca do stanu pierwotnego.
Nie.
I ja to wiem od dyrektora wysoko postawionego praktyka, nie tylko teoretyka, w firmie, która produkuje G M O. I on mi to powiedział oficjalnie, poprosił mnie, żebym, żebym tylko nie, nie rozpowszechniał jego nazwiska, nie, nie, nie zdradził tego, ale to, to, to jest znana zasada i bardzo utrudnia pracę w produkcji roślinnej, tak, tej G M O. Dla nas to akurat dobrze.
No.
Nie mam danych, co prawda, jak to przebiega na organizmach zwierzęcych, jak, jak powraca się do, do pierwotnego garnituru, ale, ale podejrzewam, że działa to, to podobnie. Tylko problem polega na tym, że gdzieś musi być zapisana informacja pierwotna i z boku działa szereg czynników, które ma za zadanie tą informację zakłócić na wszelkie sposoby. Oczywiście pierwszym i pierwotnym sposobem jest, będzie oddziaływanie elektromagnetyczne, no bo i D N A będzie anteną elektromagnetyczną działającą w tą i z powrotem. Nie tylko nadawczą i nie tylko odbiorczą, tylko cały czas ona ulega odkształceniom i wysyła jakieś sygnały. E, oczywiście już bezpośrednie działanie na genach najbar-, jak najbardziej tak, bo tu ten przykład o tym, o tym świadczy. Tylko skąd pochodzi informacja ta pierwotna? I tu dochodzimy do, do, do trudnego dla naszych słuchaczy wniosku, że odbywa się ciągle walka między pierwotnym stworzeniem, pierwotną informacją i informacją wtórną, która cały czas jest zakłócana i zmieniana.
No tak, ale też dochodzi, doprowadza nas to do prostego wniosku, że za, za istnieniem tego, tego hologramu stoi inteligencja.
Więc, więc wojna,
Nie? Nie powstał przez by accident, tylko został wykreowany.
znaczy tak, nie, nie może być inaczej.
Tak. Czyli mamy...
Bo jeżeli ktokolwiek wpływa świadomie na, na zmianę, no to, no to musi cechować się jakimś rodzajem planu, a plan jest właściwy dla inteligencji.
Tak.
Istoty nieinteligentne nie, nie, nie planują.
No i na tym momencie, na obecną chwilę to nagranie się kończy. Całość rozmowy, którą przeprowadziliśmy z Jackiem przedwczoraj, Znajdziecie na kanale W D W już wkrótce, ponieważ mieliśmy problemy techniczne i to, co się nagrało, będzie musiało być poddane obróbce cyfrowej, żeby tą jakość poprawić dla waszego dobrostanu. A ja, korzystając z okazji, chciałem was wszystkich zaprosić ponownie na spotkanie, które odbędzie się pod Wrocławiem. Spotkanie, które przeprowadzimy razem z Andrzejem Bazgierem, właścicielem kanału Uszy Duszy. Jest to cykl spotkań, który rozpoczęliśmy w Warszawie. Po drodze zawitaliśmy do Rzeszowa i aktualnie zamierzamy spotkać się pod Wrocławiem. Temat tego spotkania: sztuczna inteligencja, potop czy zbawienie, ex machina, taki podtytuł. Na tych i na wiele innych pytań odnośnie tego, czym jest sztuczna inteligencja, jaką rolę będzie niewątpliwie pełnić w najbliższym czasie dla nas, odpowiadamy, opowiadamy, rozmawiamy również na wiele innych aspektów, poruszamy wątki naprawdę w szerokim zakresie. Jeszcze raz serdecznie zapraszam, przepraszam, zapraszam serdecznie na to spotkanie. No i na zakończenie dla tych, którzy raczą oddać energetycznie to, co zostało włożone w to nagranie. Link w załączeniu. Zapraszam serdecznie do przesłuchania nowej muzyki, którą znajdziecie na moim kanale. No a tymczasem dobrostanu, moi mili. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam serdecznie jeszcze raz.